Cześć, nazywam się Mariusz i powiem Ci dzisiaj więcej o osuszaczu powietrza do zastosowań domowych, tudzież profesjonalnych. A mam na myśli model Flipperdry od Frala, dokładnie model 300. Także jest model 400, który się odznacza po prostu większą wydajnością osuszania. No ale testowaliśmy 300, bo w sumie to jest 1 do 1. Pewnie jest mała zmiana, jeżeli chodzi o hałas i tak dalej, ale nie o tym dzisiaj mówimy. Ogólnie osuszacz powietrza <laughs> wygląda, jakby go ktoś projektował na jakichś pigułach i to ostrych. Ale tak czy inaczej, sama nazwa wskazuje i nawiązuje do delfina, więc można przyjąć, że to jest taka multipla wśród osuszaczy powietrza. No ale jednak nawet i multipla czy ten Flipperdry potrafi mieć ładne zdjęcia.
Wow.
Tak czy inaczej, sam osuszacz, ten model, który dzisiaj testowaliśmy, on ma wydajność na poziomie 19 litrów na 24 godziny. Tak jak Ci wspominałem, jest jeszcze model o wiele, trochę bardziej wydajny. Na samym końcu filmu podam Ci tabelę, jak wygląda wydajność, jak ona się zmienia względem temperatury, ponieważ osuszanie, jakość osuszania czy wydajność osuszania ma właśnie, wpływa na to temperatura i także względem wilgotności, więc będziesz mógł sobie zobaczyć i porównać do swoich na przykład warunków. Tak czy inaczej, sam osuszacz jest bardzo dobrze wykonany. Buda jest plastikowa, ale w środku, jakby to ujął Hannibal Lecter, no liczy się właśnie wnętrze. Więc w środku mamy po prostu rurki na parowniku i one robią robotę, ponieważ na tych rurkach, na tym całym parowniku, to co właśnie widzisz na zewnątrz, tuż za filtrem, zbiera się woda. I często możesz też spotkać osuszacze powietrza, które mają po prostu lamele. One są, co ciekawe, bardziej wydajne, ale w praktyce możesz je o wiele łatwiej zapchać i jest trudniej je wyczyścić. A jeżeli dodasz wilgoć i jakiś pył, no to możesz sobie odpowiedzieć na pytanie sam, jak to potem może wyglądać. Ten filtr wstępny, który też jest w tym osuszaczu, to on jest naprawdę taki fajny, gęsty, przyjemny. Jest to filtr piankowy, można go oczywiście umyć, wyczyścić, nie ma większego problemu, ale tutaj nie mogę powiedzieć, jednak ten filtr moim zdaniem jest ciekawy. Ogólnie jego konstrukcja jest bardzo prosta i w sumie widać, że dawno nie był odświeżany ten model, ale właśnie wydaje mi się, że przez tą łatwą, właśnie taką banalną wręcz konstrukcję, ta gwarancja może być taka długa, ponieważ gwarancja wynosi 5 lat, czy to, nieważne czy kupujesz prywatnie, czy na firmę. I w sumie nie znam żadnego osuszacza powietrza do takich zastosowań, w sumie nawet i profesjonalnych, który by się odznaczał tak długą gwarancją. Jeżeli już też jesteśmy przy zaletach tego osuszacza, to wentylator, który tam jest w środku, jest oczywiście wykonany z metalu. Ale najważniejsze właśnie jest to, że on nie ma z tyłu lameli. Tak czy inaczej, pomijając jego takiej, można powiedzieć, prostej konstrukcji, ma jedną wadę.
A co tutaj mam na myśli? Takie drzwiczki, które służą do tego, żebyś mógł wyjąć zbiornik z wodą i po prostu móc go opróżnić. Bagatela, on ma 5,5 litra pojemności. Ale o co chodzi z tymi drzwiczkami? Jeżeli je otworzysz, jest wszystko w porządku. Ale jak je spróbujesz zamknąć, no to <laughs> naprawdę to nie jest naprawdę dobre. A bardzo źle to brzmi i myślę, że to warto po prostu nasmarować jakimś, nie wiem, WD-40, cokolwiek, aby po prostu zmniejszyć to tarcie. No, nie wiem, może ten osuszacz jak jest po prostu nowy, świeżo wyjęty z pudełka i te drzwiczki, te plastiki nie są tam tak fajnie wyrobione, to to właśnie wydaje taki dźwięk. Tak czy inaczej, to jest mała wada na tle samego osuszacza, który po prostu ma długą gwarancję. Ale jak już się tak czepiam, no trochę się poznęcajmy nad urządzeniem, no nie? No to tutaj ten panel sterowania, no można powiedzieć fajnie, że jest prosty, pewnie się nie zepsuje. No ale on jest zbyt prosty, ponieważ nie będziesz miał informacji o tym, jaka aktualnie panuje wilgotność, więc musisz się jednak wspomagać zewnętrznym higrometrem. No i po drugie, tam możesz po prostu ująć jakiś poziom osuszania. Czym wyższy poziom, tym bardziej osuszy do niższego poziomu, ale nie jest to ujęte do jakiego. I według instrukcji obsługi między trójką a piątką osuszacz będzie utrzymywał wydajność około 60%. No rozbieżność jest naprawdę piękna. Akurat nie miałem okazji tego przetestować, więc nie jestem w stanie powiedzieć dokładnie, jak ten panel będzie działał. Tak czy inaczej osuszacz może zejść nawet do 35% wilgotności, a więc przy stałym osuszaniu, czy przy tym maksymalnym trybie na tym panelu, no to on będzie schodził do tych niskich poziomów. Ale jednak no, trzeba się wspomagać czymś zewnętrznym, żeby w ogóle na początku poznać te tryby pracy. Więc tak to mniej więcej wygląda. No ale tak czy inaczej, jeżeli chodzi o testy, to one wyszły moim zdaniem bardzo dobrze. Przede wszystkim przepływ powietrza. Producent deklaruje tutaj 250 metrów sześciennych na godzinę, czyli tyle powietrza przepłynie przez ten osuszacz podczas jego pracy w ciągu godziny. No i my sobie zbadaliśmy to anemometrem, jak to działa, jak to wygląda. No i wyszło nam w sumie 350 metrów sześciennych na godzinę. Jest to wydajność większa o 40%, więc bardzo dobrze. Ogólnie zauważyłem, że osuszacze powietrza tą wydajność mają wysoką względem tego, co producenci deklarują. Nie wiem, skąd się to bierze. Może po prostu czasami wolą na fabryce ustawić coś ponad standard, ponad normę, aby spełnić te minimalne wymagania na karcie, które wszyscy podają.
Pobór prądu podczas naszego testu to wyszło 203 W, przy czym maksymalny pobór może sięgać do 265 i to właśnie zależy od warunków, w jakich go testujesz. Hałas wyszedł nam na poziomie 48,5 dB. Ale pamiętaj, że my to testujemy w takim pomieszczeniu, które nie jest przyjazne akustycznie, gdzie nie ma żadnych tekstyli, są po prostu kafelki, tynki. No te pomieszczenie jest dosyć surowe. No ale zdaję sobie sprawę, że część ludzi właśnie w takim pomieszczeniu też przebywa, mieszka, czy będzie używało takiego urządzenia. No i w sumie urządzenie, jeżeli chodzi o przepływ powietrza, ma jeden bieg, czyli no nie masz wpływu na to, że na przykład mógłbyś zmniejszyć ten poziom hałasu. Po prostu on leci do tego poziomu wilgotności, który jest wyznaczony na tym archaicznym panelu sterowania. Ale pamiętaj, 5 lat gwarancji, nawet dla firmy. <laughs> To jest argument. Z takich jeszcze innych podstawowych funkcji, no to jest tutaj funkcja autorestartu w tym osuszaczu, co będzie istotne dla wielu osób, gdzie jest ryzyko, że to zasilanie będzie po prostu znikało, czy się pojawiało w jakiś nieregularny sposób. No i sam osuszacz, jak mogę ocenić? Moim zdaniem jest fajny z uwagi na tą gwarancję i wykonanie tego tyłu osuszacza, czyli właśnie ten parownik w postaci tych rurek. Jest to łatwiejsze w utrzymaniu czystości, ponieważ jeżeli nawet przez filtr powietrza w jakimś bardziej zapylonym pomieszczeniu byś go używał, to będziesz mógł łatwiej doprowadzić go do porządku. I to o wiele, ponieważ osuszacze często też mają takie lamele. One są bardzo ciasno ujęte i one jakby zwiększają wydajność osuszaczy, bo wtedy na przykład ten czynnik, który jest stosowany w osuszaczach, może być w mniejszej ilości tam użyty. No ale jak tam masz wodę, która się po prostu skrapla, no to w tym wypadku jak dodasz do tego jakikolwiek pył, to to się po prostu zapycha. Tutaj jest to o wiele lepiej rozwiązane. Tak jeszcze a propos w ogóle testów, no to też sobie sprawdziliśmy temperaturę, którą może on mieć na wylocie, więc w pokoju, gdzie mieliśmy 25,6 stopnia Celsjusza, no to na wylocie ten osuszacz nam dał 31,1 stopnia Celsjusza. Jeżeli chodzi o ten test, to wszystko. Starałem Ci się to przedstawić jak najbardziej w taki sposób, gdzie możesz go sam ocenić. Jeżeli Ci zależy na osuszaczu, który jest długo wspierany przez producenta, mam na myśli gwarancję, to to jest naprawdę świetny wybór. No i to wszystko. Zapraszam Cię do naszego sklepu na czystytlen.pl, bo tam ten osuszacz kupisz, czy także ten jego model bliźniak bardziej wydajny. No i to wszystko. Trzymaj się. Cześć!